Ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcineczku, odcineczku, przepraszam was, odcineczku będziemy, tak, będziemy grali w Minecraft. Oto, oto ten dzień, który wynosi, no nie wiem ile mordy. Muszę tutaj coś zrobić, dobra. A więc tak, najpierw, jeśli tutaj widzicie mnie, kamera, kamera akcji, dobra. Wy się zachowujecie względem pod YouTube'em, zachowujecie się najlepiej, ale z tego, co Ola trzy dwa zero, nie mogę tego złożyć, co Ola trzy dwa zero, co kilka dni temu nam właśnie dla kanału zrobił, no było przykre, ale wiecie, często robię taką bazę. Dobra, mm, chodzi to o to, mianowicie jak nie, nie, nie sprawdziliście tego filmu. Yy, <laughs> ja po prostu mam takie poczucie, że ja po prostu tak będę robił milion lat. <laughs> Nie no, rzeczy, dobra. A więc tak najpierw zróbmy drewno. Dobra, mam dwadzieścia cztery. Jedno drzewo to, niech będzie to. Niech będzie to. O kurde, dobra. Zostanie nam tylko dwa. O czternaście, jakim cudem, dobra. Zabijmy se krówkę. Krowa, krowa, krowa. Dobra, nie chcę mi się. Ale patrzcie, kogo możemy zabić. Świnię. Albo jego. Hehe, zginiesz. O nie. Je, je, je. Dobra. Ty, krowo, też. Dobra, już ma jedno żyćko. O mój Boże, tu już ja myślałam, że zginę. Mięsem ją walę. To powinien patykiem ją walić, no ale... Skoro ta krowa jest taka cwana, to czemu by nie? <laughs> Zginęła. No dobra, no sorry, ale musimy najpierw... Najpierw musimy ułożyć Kala, no. <laughs> Mój piesek, mój piesek, mój piesek. Ps, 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 ps. Kala, Kala. Dobra. Jeśli widzieliście mojego pieska, to no, dobra. Ale tak, położymy sobie w ogóle drzewo, abyśmy mieli Nie wiem, jak to ściszyć, ale ja. Jakby, nie wiem, po co ja to w ogóle robię. Jakby dźwięk jest taki sam. Co nie? To jakby, to chodźmy może gdzieś, nie wiem, może zbóżmy te drzewo. Jakby drzewo jest nam potrzebne. Ja już to od razu robiłem. A ja też będę robił miejsce na chatę. A więc szanujmy to, że po prostu będziemy mieli coś na chatę lub coś takiego. Jeszcze jak znaj- no, znajdziemy na przykład coś takiego, na przykład jak ten mm, ech, te, nie drewno, tylko ten węgiel. Nie wiem, co będziemy mogli zrobić takiego fajnego z tym węglem, ponieważ węgiel jest nam potrzebny, dosyć potrzebny. O, mamy tutaj owca, ale ta owca nie zostanie do naszego klubu. Oj, bo będziemy mieli o tutaj tak. Pamiętajcie, pamiętacie jak zabiłem różową krowę? Znaczy różową tą? Znaczy to nie było na odcinku, ale naprawdę kiedyś zabiłem różową owcę, która się przetrafiła pięć na dziesięć ludzi. pięć na dziesięć ludzi zrobiło to oto bazę. Znaczy oto znalazło coś takiego. <laughs> Ale zasięg jest taki, że dobiliśmy zasięgi i mamy coraz lepsze zasięgi. Oto właśnie dzięki wam, mordeczki, za te ostatnie zasięgi, za ostatnie suby. Lecą mi jak szalone mordy. Wiem, przy, przychodzi do was powiadomienie wieczorem. Wieczorem. Wiem, bo przychodzi do was. Ale ja się mogę czuć też tak trochę ci... Co? Mi się powtarza cały czas ten sam świat, wiecie dlaczego? Już taki był jeden. Gdzie te miejsce nie powinno to być, ale git. Um, no jak już mamy to dosyć... O, tutaj możemy sobie znaleźć. Bo jakby pamiętam, że tutaj było to. Musimy ją załatwić. O, chodź tu, krowo. Znaczy, to. Dobra. Po kilku bawach, to po kilku minutach zabiliśmy ją. Tutaj, patrzcie, tutaj jest węgiel. Tutaj. Koźniczy węgiel, ponieważ <laughs> może coś innego tutaj znajdę. No ale dobra, jest kilof. Jest, dobra, na zapas dwa mieczyki będą, niech będą, niech będzie wam.
Dobra. Kopiemy sobie węgiel. Fajnie, nie? Taki węgielek nam tutaj już od razu wlatuje. Yy, no dobra, w sumie to spoko jakby. Czuję się, jakbym tego nie nagrywał, ale no git. Jak to nagrywam już, to chyba nie przez... przestanę. No. No już dosyć dużo mam tego węgla, ale wiecie, że ja na przykład będę na przykład robił takie, wiecie, nowsze rzeczy. Jeżeli mnie dobrze widać, to zostawcie łapkę w górę. Ponieważ tutaj nie chcemy za dużo tego mieć. Znaczy węgiel jest nam potrzebny. Ale wiecie, gdzie ja mogę zamieszkać? Jakby już nie potrzebujemy węgla. Ale ja wiem, gdzie możemy zamieszkać. Ale trochę blisko tego węgla. Bo jakby węgiel w potrzebnych rzeczach jest. Na przykład jak znajdę coś. Na przykład takie... Mam pomysł, gdzie było żelazo. Pamiętam, gdzie było jedno, ale to jedno żelazo. Dzięki. Dzięki, jakby się subuje go. No, jakby przychodzą wiadomości. Jak, czy, jak go subuję. W sumie zostawiłem tu crafting table. Ale jeszcze mam jeden. Dwa craftingi table. Po co to? Ale dobra, mamy fajną miejscówkę. Yy, crafting table będzie. Znaczy crafting table nie będzie nam potrzebny. No ale jeżeli taka potrzeba będzie. Znaczy już mamy dosyć dużo tego craftinga table. Jeśli nam nie starczy tego craftinga table i będę musiał coś zrobić, to wezmę po prostu ten crafting table. Tamten. Znaczy, o, już będziemy chyba mieli ło, łóżko. Nie wiem. Nie wiem. Łóżko, chcę cię mieć. Werko moje. Werko. Dajcie mi werko. Kto stoi za tym, żebym był? Ja się boję. Jakby tu są dużo ten zombiaków i w ogóle. A więc się... Uuu! Cześć, witaj! Chcę cię mieć! Zabiję cię oto tą rzeczą. Tą rzecz postawię. Ej, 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 jesteś mi potrzebna, krówko. Znaczy ta owco. By... O, tutaj jest jeszcze jedna. To jedna będzie na pokazywane. Lub na zrobienie. Zrobimy chyba film z tej owcy. Znaczy, jak będzie, to będzie taka możliwość, to będziemy mieli jakby przypomnienia, takie gierki przypomnienia. Oj, muszę sobie zjeść gierki przypomnienia. Takie gierki przypomnienia. <laughs> Takie przypominające gierki, które już były przypominające. Tutaj, jak wiecie, kanał już ten istnieje dosyć długo.
Ale kanał ten... Jest tak, wiecie, że wow, on ma kanał, już tak prowadzi długo ten kanał, no jedenaście miesięcy. E, no powiem wam, że jedenaście miesięcy to dosyć grubo. No ale wiecie, jak to jest. dziesięć miesięcy, więc jedenaście. Dosyć sporo. A my musimy już robić jakby dzień, bo... Bo... O. Chyba to jest dobra miejscówka. Tu? No taka dosyć fajna. No blisko drzew, no taka dosyć ładna. No to chyba, że tutaj się rozbudujemy. Dobra, tu się rozbudujemy. Tak. Tu się rozbudujemy. Oj, tu się rozbudujemy. Dobra. Niech będzie to w ten sposób wyglądać. Dobra. Hmm. W ten sposób. Niech to będzie o tak. Czy nasz domek nie będzie taki? Albo wiecie co? To będzie sposób L O trzy dwa zero, sorry, że, że wam zasłoniłem, no ale... To będzie sposób taki L O trzy dwa zero, bo L O trzy dwa zero miał te sposoby. A więc to będzie wyglądać tak. Tu jedno, tu drugie, tu trzecie. Ej, gdzie ten Enderman? Dobra, musimy zabić Endermana. Musimy zabić tego człowieka. Miecz w łapę, miecz w łapę, miecz w łapę. Szybko! No, miecz w łapę. No, dać ładnego, dobra, dobra. Gdzie on jest? Chodź tu, kurde. Chodź, nabijemy się klepa, chcesz? No. Gość chyba nie chce się bić, no ale ale ok. Mm. Piła, była, była. Jakby... Oj, sorry, że coś tu wlatuje, jakaś dziwna pioseneczka. No ale spoko. Jednak tu muszę mieć swoje sprawy.
Dobra, mam cię gdzieś. Mam cię gdzieś, wiedźmo. Jesteś zła. <laughs> Będziemy też mieli tutaj jakieś... Bo ja będę chciał mieć taką swoją tam jeszcze indziej bazę. Gdzie indziej bazę, którą będzie z jednym z odcineczków. Bo to będzie jeden z takie właśnie rzeczy. Nie możemy używać właśnie takich jak craft, czy tak jak po prostu to, co kiedyś tak bardzo musiałem użyć. No, no po prostu mamy dużo, dużo. Co byśmy mogli sobie tu zrobić? Bo jakby na mieczyk nam jeszcze nie starczy, ale... Ale na łopaty... Jakby na łopatę bym się ucieszył, jak na łopatę by to było. No ale dobra. Krótki odcineczek musi być. Krótki odcineczek, dwudziestominutowy. Zaraz yy, od czasu do czasu będą to krótkie odcineczki. Ponieważ nie chcemy robić dosyć, dosyć długie. O kurde, ja pierdzielę. Zespawnował nam się prosto, no ja nie mam. Zespawnował nam się se. Wybuch se. Ale tak się nie zachowuje. Dobra, ja jestem po prostu jakby bym chciał mieć swojego dobrego psa. Ale na razie pieska nie mamy. Piesek musi żegnać. <laughs> Żartuję. No ale chyba możemy zrobić pochodnie cztery. Musimy je mieć. Musimy mieć te pochodnie wredne. O nie. Nie. <laughs> Czekajcie chwilę. To będzie wyglądało tak. To muszę zebrać to. Bo nie chcę ginąć, wiecie o co chodzi. Aby tutaj nie zginąć nam. Ja. O, zobaczmy, czy jesteśmy takimi dreamami. Czekajcie chwilę. Tak, jestem dreamem. Tak. Nie. Dream. Jestem dreamem? O nie. Jest! Jestem dreamem! Jestem tym dreamem. Włączamy swoje dreamowstwo, ale jakby nie chcę tracić życia. Wiecie o co chodzi. Jej, łóżko. Jej. Jej. <laughs> Dobra. Jej, mamy łóżko. Ech, drzwi też.
No. No więc ja jestem ucieszony, nie wiem jak wy. No ale jestem ucieszony. Crafting table. No i możemy iść spać. Mobów nie ma. A więc wiecie, mobów nie ma. No i tak jeszcze mamy, tak jeszcze mamy cztery minuty na dokończenie naszej budowli. Wredna tutaj no, przyszła pani Teresa. <laughs> To taka pani Teresa to przychodzi i ci mówi: wywalę z mojej ziemi. <laughs> Takie wypierdzielaj z mojej ziemi. Gdyby dirt też by był, by był mi potrzebny dirt. No ale wiecie jak to jest, no dirt mi nie jest za bardzo potrzebny, no ale... No ale dirt do dokończenia takiej jakby budowli. Czemu by nie? Czemu my by nie był potrzebny taki dircik? W sumie nie dziwię się tym, którzy nie lubią dirta, ponieważ dirt jest takim mniejszą osobą w tej grze. Jej. Liście, dobra. Kura. Ty kuro jedna. Za chwilę zginiesz. <laughs> Dobra. Posadzonko. Sadzonko mamy. Uj. Ja bym musiał wziąć marchewki. Marchewki. Dlaczego? Ponieważ bym chciał... O, co? Bym chciał po prostu mieć jakąś tam bazę. Jakby no, dla was może baza nie jest potrzebna. Ale ja będę chciał mieć mój dom jako baza. <laughs> No każdy by chciał mieć taką bazę domową oczywiście. No bo ja będę też kończył naszą budowlę, aby nasz dom już był dosyć ładny. No wiecie, jeszcze będę robił górę. Ale góra to już mniejsze z tym. Z górą to już mniejsze z tym. No bo na razie nasza budowla jest brzydka. Przez creepera. No i creeper. <sighs> Rąbać creeperów. No ale co, mamy zginąć przez jednego creepera? Ej. <laughs> Mamy zginąć przez jednego creepera, który jest po prostu najdziwniejszym creeperem na świecie. Normalnie po prostu mamy coś takiego robić. No nie wiem. No ale wiecie, że bym chciał dokończyć swoje budowle. No bo kto by nie chciał. Jakby ja już mam swoją własną prywatną budowlę.
Choć jednego się boję. <laughs> Ktoś mi wejdzie od tyłu, nie? Ktoś mi wejdzie od tyłu, no i zacznie mi grozić, że wybuchnie mój dom i tak tyle. Ale jak będziemy mieli psa, będziemy byli po prostu... Nie będzie nam się nic przecież chciało. Bo pies jakby sam by był wychodził na podwórko lub coś takiego, co nie? Ale bym chciał, aby mój pies był dosyć wychowany. Jakby będziemy, jak, jak będziemy mieli już tą kopalnię, no okej, dobra, kopalnię. No ale chyba ważniejsza jest baza, co? Jakby baza nie jest taka... Yy, baza. Ja wiem, że na przykład baza to na przykład takie coś jak nie dom, ale baza to może być dom. Ale my mamy ten dom wybudowany, ponieważ jakby nie zrobiliśmy tylko dlatego ten dom, aby po prostu mieć go gdzieś, a potem zrobić sobie nowy dom. Ja nie jestem taki, że <laughs> coś zacznie mi tutaj duszyć. Jakby nikt nam nie przeszkodzi w robieniu tej serii. Kto by nam nie pozwolił. Znaczy nie ten, nie zabraniał, ponieważ to jest mój własny kanał. Ja go nagrywam i tak jakby ja siedzę no i mówię: dobra chłopaki, dzięki za nagrywkę. Sorry, że tak robię, no bo wiecie, budowla i jakby mam kamerkę. To już mieszam z tym, ale git, git chat. Pomysły. Owocowe zmysły. No nie. Pyk. Nie muszę tutaj stanąć na krawędzi chyba, tak? Nie. Dobra, po prostu zrobię tak. Będzie mi łatwiej. Ceniu bari mari tapin. Czemu? Dobra. Mordeczki, widzę się w kolejnym odcineczku, w kolejnym odcineczku chyba będziemy już kończyć właśnie górę. A więc widzimy się w kolejnym odcineczku, ja to już niszczę tylko ten bloczek. A więc widzimy się w kolejnym odcineczku, a więc siema, nara, cześć!